Dlaczego urzędnicy decydują, na co idą twoje pieniądze? Przecież to ty je zarabiasz, nie oni. Budżet partycypacyjny to pierwsze narzędzie, które odbiera część władzy urzędnikom i oddaje ją mieszkańcom. To ty decydujesz, co jest naprawdę potrzebne tam, gdzie żyjesz. Nie partia, nie prezydent, nie biurokrata zza biurka. Chcesz chodnika zamiast kolejnej fontanny za milion? Głosujesz. Chcesz dofinansowania dla szkół zamiast festynów? Głosujesz. Chcesz realnych zmian zamiast pustych obietnic? Głosujesz. Budżet partycypacyjny to przedsionek demokracji bezpośredniej. I wiesz, czemu nie jest jeszcze obowiązkowy w całej Polsce? Bo politycy nie lubią, gdy obywatele zaczynają decydować naprawdę. A ty co o tym myślisz? Czy obywatele powinni mieć prawo do decydowania, jak wydawane są publiczne pieniądze? Napisz w komentarzu. Jeśli chcesz wiedzieć, jak odzyskać realny wpływ na państwo, wejdź na akademia d b kropka edu kropka p l.